Dzień dobry, zapraszam Was na spotkanie z książką Idziemy do pierwszej klasy. Książka Ewy Borowskiej z ilustracjami Natalii Jabłońskiej. Bardzo fajna, świetna książka dla przyszłych pierwszaków. Jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób przygotować swoje dzieciaki do pierwszej klasy, to zdecydowanie polecam Wam tę publikację. Znajdą tutaj dzieciaki przede wszystkim opis, jak wygląda taka ceremonia powitania roku szkolnego, po czym i w jaki sposób odnajdą swojego nauczyciela, a to sprawi, że staną się pewniejsi w tym swoim pierwszym dniu w szkole. Później dowiedzą się, w jaki sposób wygląda szkoła, jakie pomieszczenia są w niej, jakie funkcje pełnią. Mamy tu pięknie rozrysowany budynek szkoły i po kolei po każdym z pomieszczeń bohaterzy nas oprowadzają. Bohaterami jest rodzeństwo bliźniaków, chłopiec i dziewczynka. I dzięki temu ta książka staje się uniwersalna. Do tego nie mamy tutaj genderowego spojrzenia, że dziewczynka powinna coś tam robić, a chłopiec coś innego. Od tego autorka nas uwalnia. Mamy tutaj krok po kroku pięknie oprowadzonych uczniów, przyszłych uczniów po różnorodnych problemach. Pojawia się problem klas integracyjnych, obcokrajowców w klasach. Tutaj akurat mamy chłopca z Hiszpanii. Co może czerpać, w jaki sposób pomagać sobie wzajemnie, czego się może nauczyć w kontakcie z takimi innymi uczniami. Dowiemy się tutaj też, jak wygląda wyprawka, do czego służą różne rzeczy w szkole i kto i w jaki sposób, kiedy nam może pomóc. Świetna publikacja, polecam i do zobaczenia.